Rozdział 34. Herb klasztoru żukowskiego. Zakon norbertański, podobnie jak większość innych zgromadzeń zakonnych, posiada swój herb zakonny. Godło norbertańskie przedstawia dwa skrzyżowane białe, srebrne pastorały w błękitnym polu na tle heraldycznych białych, srebrnych lilii. Dwa pastorały upamiętniają świętego Norberta, który był najpierw opatem, założycielem w Premontré, a następnie arcybiskupem Magdeburga. Pastorał jako szczególny kij pasterski jest atrybutem opatów, biskupów i infułatów. Lilie są symbolem czystości, oznaczają też majestat i chwałę. Prezentowany herb jest znakiem ogólnozakonnym, a każdy klasztor miał prawo do posługiwania się własnym herbem. Klasztor żukowski miał herb przedstawiający w błękitnym polu tarczy dwa skrzyżowane złote klucze na tle srebrnych lilii heraldycznych. Herb nawiązywał do emblematu całego zgromadzenia, z którego przejął błękitne pole i heraldyczną lilię. Dwa skrzyżowane klucze nawiązują do dwóch skrzyżowanych pastorałów świętego Norberta. Mogą też podkreślać zamknięty klauzurowy charakter żukowskiego konwentu norbertanek. Prawdopodobnie jednak nawiązują one do władzy świętego Piotra. Xanten, rodzinne miasto świętego Norberta, ma w swym herbie identyczne dwa klucze. Xanten było własnością biskupstwa w Kolonii, którego patronem był święty Piotr. Stąd Piotrowe klucze w herbie miasta. Podobna sytuacja mogła mieć miejsce w Żukowie. Tutejsze norbertanki musiały mieć w początkach istnienia klasztoru jakieś szczególne relacje do tego wielkiego świętego. Faktem jest, że święty Piotr posiada bardzo bogate grono swoich duchowych podopiecznych. Jest patronem papieży, piekarzy, żniwiarzy, rzeźników, szklarzy, stolarzy, szewców, zegarmistrzów, ślusarzy, kowali, ołowników, garncarzy, zdunów, murarzy, cegielników, budowniczych mostów, kamieniarzy, sieciowników, sukienników, foluszników, rybaków, sprzedawców ryb, marynarzy, żeglarzy, rozbitków morskich, pokutników, przystępujących do spowiedzi oraz dziewic. W tej ostatniej grupie można doszukiwać się patronatu świętego Piotra dla konwentu żukowskiego.